Siemanko widzowie, to jest mój pierwszy film i mój kanał będzie się opierał raczej na takich horrorkach albo jakiś, nie wiem, czasami Minecraft z kolegami, jakiś Minecraft telepatia, albo wiecie, coś ten teges. A dzisiejszy filmik będzie o grze Stray. Stray to jest taka fajna gra o kotku. Już nie spoileruję. Widzimy się w grze. Dobra widzowie. Na razie jest historyjka, a więc wczujcie się w klimat i popatrzcie. To jesteśmy chyba my. Tak, to my jesteśmy i jesteśmy jakimś słodziacznym kotkiem. Mogę się pobawić z nim? Tak, mogę się z nim pobawić. O, liże mnie. Zweryfikujmy sobie w ogóle, pod jakimi przyciskami co jest. O, pod prawym przyciskiem myszy się przybliża. Dobra. O, pod alt można miałknąć. Alka. Z tego co widzę, to chyba będziemy wychodzić tutaj. Ale na razie chyba nie możemy. Ale jeszcze nie wiem. O, ten też mnie liże. Oni idą spać. A ja co? Też mogę. Dobra, idziemy spać. O, i kolejna historyjka.
Z tego co widzę, to chyba będziemy teraz wychodzić. Tak? Tak, będziemy teraz wychodzić. Za murem. Na razie idziemy z naszymi kolegami, albo chyba bardziej rodziną, na dół. Dobra. Teraz chyba będziemy móc się poruszać własnoręcznie. Tak. Pod shiftem się biega. A, to już odkryliśmy wcześniej, że pod altem można miałknąć. O, oni nam odpowiadają. Miau. Dobra, zwiedzajmy ten piękny świat. Widzowie, zwiedzajmy ten piękny świat. O, możemy się napić wody? Możemy się napić wody. A, dobra, do przepaści nie skaczemy. Teraz idziemy na jakieś róże. Ciekawe, jak to robią koty, że one potrafią tak wysoko skakać. Gołąbki. Były gołąbki? Tak, to były gołąbki. Jest chyba ta ikonka kotka, co przed chwilą chyba była, to było chyba zapisywanie z tego, co wiem. O, tutaj można kucać. Tak, tutaj można kucać. Dobra, idziemy. Teraz jest tutaj dużo roślin.
O, nie możemy się ruszać, kiedy mamy przybliżenie. Można biegać, kiedy się kuca? Chyba tak średnio. To już wcześniej odkryliśmy. A właśnie, bym zapomniał. Widzowie. Bardzo was bym prosił, żebyście zostawili subika i lajka, bo to mi bardzo pomoże w rozbudowie kanału. Za wszystko wam serdecznie dziękuję. O, i kolejna historyjka. Oby tylko nie spadł. O nie! Nie! Nie spadaj! Biedactwo. Dobra, jest zapisywanie. Chyba wstajemy, ale nic się nam nie stało? Czy coś się stało? Oj, coś się stało. Utykamy na nóżkę. O nie. Gdzie teraz idziemy? Tutaj chyba. Do tych drzwi. Co się dzieje? Nasz kotek zasypia? Chyba tak. No i kolejna historyjka. Już 4 historyjki. Bardzo dużo. Jakaś czerwona lampka się świeci. Co to są za jakieś gluty? Nie wiem, jakieś stworzonka odkryliśmy chyba. Halo, dlaczego jest cały czas czarny ekran? O! Dobra, wstajemy. Czy jednak tam musimy pójść? A już nie utykamy chyba. Czy utykamy? Nie utykamy. Bo coraz szybciej idziemy. Chyba nasz kotek się już zregenerował. Ale się szybko zregenerował. O. O, zapisywanie. O, martwe miasto.
No ewidentnie jest martwe. No nie tak do końca martwe. Cześć. Chodźcie. Gdzie uciekacie? Jak on zniknął? Co jest? Ty, kamera. Co się stanie, kiedy mi okna do niej? Kiwa mi. Kiwa mi. Okej. Są znowu te gluty. Chodźcie. Wszedł do tej rury chyba. Okej. Okej, widzowie, idziemy dalej. Co to jest? Jakiś kwas. Help me? Help? No okej, chyba musimy kogoś uratować. Tylko kogo? Może ktoś jeszcze tutaj przetrwał. Oprócz tych glutów. Follow me. No okej, idę za tobą. No i kolejne zapisywanie, widzowie. Wiaderko? Weźmy. A muszę je napełnić. Nie, nie napełnia się. Chodźmy dalej. O, wiatrak. Ale my chyba nie przejdziemy tędy. Ty to jednak, kotku, jesteś mądry. Dobra. Nie mów, że możemy zrzucać. Możemy zrzucać tak jak prawdziwe koty. Możemy zrzucać wiaderka. Ciekawe, czy za to jest jakieś osiągnięcie. Staliśmy się prawdziwym kotem, widzowie. Prawdziwym domowcem. Chociaż to nie jest domowiec. Gdzie teraz? Chyba tutaj. O. Tutaj coś jest. Follow me. A jak mam iść za tobą, jeśli tutaj jest dziura? Znaczy nie ma dziury właśnie. O, kamera się zmieniła. O! Dobra. Już wiem, jak mam iść za tobą.
O. Możemy naostrzyć pazurki. O! Czy to oznacza, że zaraz będziemy się z kimś gryźć? Oby nie. Idę. Wiaderko? O! Fajna winda. Coraz więcej tych glutów mi się wydaje, że jest. Co to jest? To jest jakiś robot. To nie jest martwe miasto. Co jest? On żyje. Znaczy, raczej się rusza, a nie żyje, bo robot nie może żyć. Halo? Liścia mu sprzedaliśmy i już nie żyje. Znaczy się popsuł. Aż muzyczka się jakaś inna odpaliła. Kolejne zapisywanie, widzowie. O, chodź tu, glucie. O, historyjka. Już piąta, chyba. Trochę dużo ich. Nie wiem, czy nie będziemy uciekać. Czy będziemy się z nimi gryźć. Dobra, będziemy uciekać. Szybko uciekamy przed nimi. Alt, alt, alt. Alt musimy przytrzymywać, żeby się otrzepać z nich. One nas gryzą, jak się rzucają na nas. Co to jest? O nie. Uciekamy. Szybko. No ucieczka. To są chyba ich jaja. Dobrze, że się nie wykluły akurat teraz. Oj! Ile ich tu? Szybko. O nie, alt, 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 alt! O, dobra. Żyjemy. Jakoś. O! Jesteśmy gdzieś, uciekliśmy. Dobra, idę za tobą. Co jest? Kiedy miałknę, to wtedy lecą takie promienie. Jakby to mi podpowiada chyba. Okej. Ewidentnie musimy komuś pomóc, widzowie. No i gdzie teraz? O, tutaj.
No i kolejne zapisywanie. Co to jest? <gasps> Będziemy móc... Tak, możemy popchnąć deskę. Kotek wykazuje nad iloraz inteligencji. Czy to jest tutaj? To jest to miejsce, gdzie mu pomożemy? Mamy zapisywanie. Nie, to chyba nie tutaj. Aha, musimy tą beczkę przesunąć. Tak, musimy beczkę przesunąć. Aha. Widzowie. To naprawdę jest fajne. Że wystarczy, że po prostu miałkniemy i mamy podpowiedź. Teraz prawie spadliśmy. Teraz tutaj na dół. O, ale gdzie teraz? A tutaj, tak? Tutaj. Hop. Wow! Dobra, spadliśmy, ale na szczęście nie na sam dół. Chyba za tymi napisami musimy iść, widzowie. Może... Kiedy my w końcu do niego dojdziemy? W sumie skąd ja wiem, że to jest on? Może to jest ona? Gdzie teraz? A tutaj. A i teraz znowu kotek zrzucił deskę. Już niedługo, widzowie, już prawie jesteśmy. Chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo coraz więcej jest tych napisów. O! Czy to... Tak? To będzie tak działało. Musimy iść tam na samą górę chyba. Tak. Musimy iść na samą górę. A jednak nie na samą... Nie, nie, musimy. Czy to jest tu? To nie jest tu. Wow, jak strzeliliśmy. Ej, to jest słychać. Czyli tam jest gdzieś dno. Ja myślałam, że to jest takie bardziej dłuższe jakieś. Po prostu przez tą mgłę wydaje się, że to jest takie długie.
O. Jesteśmy w bardzo... I teraz znowu wiaderko musimy wsadzić. Co to jest? Aha! To był taki jakby taka bateria. Dobra. Albo weźmiemy ją ze sobą, może się nam przyda. Widzowie. Chyba że tutaj wskoczymy. O. Mieszkanie. Dobra, widzowie, myślę, że już dzisiaj zakończymy tutaj naszą przygodę. Już niedługo będzie odcinek znowu z tej gry, a nasz słodziaśny kotek może już uratuje niedługo naszego, no jakby to powiedzieć, naszą zgubę. A więc pa pa!